Nie?
Dzień dobry, pierwszy dzień w Polsce, słuchajcie, kurwa, siedzę sobie oto na takim zadupiu tutaj. Popatrzcie sobie. Przepraszam cię, kolego. Kurwa, chciałbym to nagrać. Mureczek, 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 rozumiecie? Kurwa, drzewka, park, kurwa, parking w oddali. I co się, kurwa, dzieje? Zajeżdża do nas policja. Spragniona, kurwa, wrażeń, jakobyśmy, kurwa, tu byli i coś odpierdalali w ogóle. I powiem wam szczerze, że od czterech lat w Holandii nikt mnie, kurwa, nie zaczepił z takim tematem, żebym, kurwa, coś gdzieś robił. Chlałem, kurwa, w centrum Hagi, chlałem w centrum Amsterdamu, w całym, chlałem w centrum Rotterdamu. Chodziłem wszędzie z piwem, patrzyli tylko, czy, kurwa, jestem normalny. Rozumiecie? Dlaczego tak u nas działa prewencja w Polsce? Dlaczego tak musi być? Statystyki? Nie wiem. Kurwa, ale powiem wam szczerze, yy, dziwne mam odniesienie. Załapałem mandat, yy, tak, wziąłem sobie, okazało się, jestem biały, tak, jestem biały.
Ja też jestem. Pokaż, ja też.
Fajnie, kolega też jest biały, kurwa.
Siemano, ja jestem szczupły.
Fajnie, rozumiecie? Szczupły jest i biały przy okazji.
No.
Tak, i, i powiem wam, kurwa, trzeba by się zastanowić, co z tym fantem zrobić, bo jeżeli robimy sobie, kurwa, pod górkę w stylu, że na ławce sobie usiądziemy i nie wypijemy browara,
To będzie kara.
mm, kurwa, bo będzie kara, a tak naprawdę to do baru nam się nie chce iść, bo jest za drogo, a w domach nam się nie chce siedzieć, bo jest, kurwa, za duszno.
No to ciepło. O.
Gdzie się wszyscy duszą zresztą, swoją drogą ostatnio.
Je.
No to dziwna sprawa się dzieje. Tak. No, ale dobra, dobra, dobra.
<laughs> Ja też chcę, zobacz.
Przyswoimy, przyswoimy ten, przyswoimy tą, kurwa, tak powiem.
Jest okej. Duża zdrówka.
O, i tu kolega jeszcze, proszę bardzo.
Dużo zdrowia.
No. Jesteśmy dzisiaj w Sosnowcu. No. Tutaj koledzy mnie oprowadzają po okolicy. Dziękujemy. Tak, jestem wdzięczny z całego serca. Niedługo spierdalam na chatę do mojego przyjaciela. Bardzo dobrego zresztą, którego pozdrawiam teraz tutaj serdecznie, dokładnie. No, no i dobra, i niech się kręci kabarecik.
Czyli bardziej.
E, Zrobimy z tym, co się da, do góry głowa i myślimy, e, co kurwa tutaj zmienić.
Do góry głowa, wyłącz to. Yo, man. Yo, yo, yo.
Bo tu chyba coś trzeba zmienić, bo to mi się wydaje, że to jest dziwny kontrast między jednym światem a drugim światem. Przepraszam was bardzo, ale trochę za duży. Tam żyłem bez stresu, a tutaj, proszę bardzo, też żyję bez stresu, ale kurwa jakieś dziwne łapie.
Zobacz z góry sobie, weź sobie ten do góry.
Proszę bardzo, e, dziwne łapie, e, kurwa, koszty tego, że sobie tak idę i ośmiewam się, że tak powiem, ośmielam.
O, tu jest ładnie. <laughs> Jest okej, dobry chłopak, lubię go.
No, dziękuję. Dobranoc.
Lubię ludzi.